Nowy odcinek Konopskiego udowodnił, no, że Leksiu to zjeb, że jest pierdolnięty i tak dalej. Ale nie udowodnił, że jest pedofilem, a takie były oskarżenia w pierwszym odcinku. Dwa dni temu pisałeś, że dobitne dowody potwierdzające wiek dziewczyny, dobitne dowody, pojawią się w filmie. Nie pojawiało, nie pojawiło się nic. Po, na, a teraz zrzuciłeś winę na dziewczynę, no, że cię wkręciła. No kurwa, to ty robisz komentary i to ty masz weryfikować informacje. Zwłaszcza jak oskarżasz człowieka o pedofilię. Teraz Konopski twierdzi, że Leksiu, no, próbował się umówić z trzynastolatką, pisał i tak dalej, że o, niefajne zachowanie. Jakie przedstawia dowody? Dowody, moi drodzy, to to, że Leksiu odpowiedział tej trzynastolatce na jej relację emotikonką oczu. To są dowody, że no Leksiu chyba, kurwa, coś ma nie tak z głową. No ale Konopski twierdzi, że było więcej tych wiadomości, no ale dziewczyna nie zdążyła zrobić screena. Czyli ona robi, zrobiła screena oczu, ale jak Leksiu jej proponował jakieś niemoralne propozycje, to już screena nie zrobiła. I mimo, że twój pierwszy film okazał się fejkiem i go już chyba ukryłeś, to teraz mamy ci uwierzyć na słowo, że Leksiu pedofil. Jednak widzimy, że no żadnej rozmowy nie było, bo gdyby była jakakolwiek rozmowa, że ta dziewczyna by cokolwiek odpisała i Leksiu by tam kontynuował, no to musiałaby zaakceptować, nie, tutaj prośbę, żeby móc mu odpisać. Więc w ogóle nie gadali. Czemu to jest w odcinku?
Rozsądkiem i nie kontynuowała rozmowy z Leksiem, przez co finalnie nie doszło na szczęście do tego spotkania. Chcę pozostawić
I Leksiu tej trzynastolatce ani nie było żadnego spotkania, nie proponował i nie wysłał żadnych zdjęć swoich, tak? Tylko wysłał to emotikonkę oczu. No to kurwa niezły dowód, nie? Niezły kurwa dowód, Konopski. Tutaj jest mój apel do ciebie, Konopski. Pokaż dowody. Oskarżyłeś człowieka o pedofilię. Pokaż dowody. Ta wiadomości z, z filmu Konopskiego jest z dziewczynami szesnaście siedemnaście lat. Ja nie bronię Leksia. Chujowo zjeb, chujowo się zachował. Ale nie pedofil. A oto Konopski go oskarżyłeś w pierwszym materiale. W którym Konopski oskarżał Leksia, ten pierwszy film już zniknął z kanału Konopskiego. W sumie co? Podałeś fake info, pedofilia to jest kurwa najgorsze, co może być. Oskarżyłeś człowieka o pedofilię, no i teraz kurwa usunąłeś film, żeby pozwu nie dostać. To dobrze, Konopski, że nagłośniłeś temat, ale najpierw powinieneś zbadać temat i nie nagrywać filmu, że Leksiu to pedofil, tylko że na przykład Leksiu to zjeb, nie szanuje kobiet, wypisuje chujowe rzeczy do dzie... Wiecie, jaka to była afera? Członek Teamu X pedofilem.
Pierwsze miejsce na karcie na czasie. Na, to był najbardziej popularny film Konopskiego, a Konopski działa już w internecie kilka lat. To wiecie. Nie można było jednego dnia zrobić researchu. Trzeba było kurwa szybko nagrać, bo jeszcze Revo by wyprzedził. To też jest ciekawy plot twist, nie? Bo w tym odcinku no już wrzucasz jakieś tweety Rewa, żeby jakby potwierdzić swoje tezy, że jakby cała branża, żeby umocnić film, nie? Że cała branża komentarii za tobą i tak dalej. Wcześniej jakoś blokowałeś Rewa na swoim kanale. Rewo sam o tym mówił, że go blokujesz. Ale fajnie, fajnie, że teraz zobaczyłeś, że ten człowiek istnieje.